Cześć, z tej strony Klaudia i Robert. Witamy Was na naszym nowym kursie, gdzie zaprezentujemy Wam basicową choreografię z tanga. Także zapraszamy i do dzieła. Cześć, witamy na pierwszej lekcji naszej basicowej choreografii z tanga. Zaczniemy od ustawienia. Staniemy na początku naprzeciwko siebie. Zanim w ogóle zaczniemy tańczyć, powinniśmy najpierw złapać sylwetkę własnego ciała, tak? Czyli nie stoimy sobie bardzo luźno, podchodząc do naszego partnera, tylko już podchodząc do partnera, dziewczyny muszą być gotowe. Tak samo partnerzy, zapraszając partnerki, też muszą być już gotowi w swoim ciele, tak? Najpierw znajdujemy swój balans ciała, zanim znajdziemy balans wspólny w parze. Więc jak to robimy? Przede wszystkim powinniśmy wyciągnąć się do góry, tak? Czyli wyobrażamy sobie, że tutaj mamy na czubku naszej głowy taki sznureczek i za ten sznureczek pociągamy do góry, dzięki temu jesteśmy wyprostowani. Nasza broda jest delikatnie podniesiona do góry, tak? Czyli nie patrzymy w dół, bo od razu patrzenie w dół załamuje sylwetkę naszego ciała, tak? Czyli broda delikatnie do góry. Zbieramy mięśnie naszego brzucha, tak? Czyli jakby tutaj zbieramy, to nazywa się centrum naszego ciała, tak? Czyli nasze centrum powinno być zebrane. Biodra delikatnie schowane, tak? Czyli nie stoimy jak kaczuszka, tylko delikatnie zbieramy biodra, zbieramy centrum naszego ciała i oczywiście zachowujemy prostą sylwetkę. Delikatnie nasza klatka jest otwarta, tak? Nie mamy mocno przeprostowanych barków, tak? Nie ściągamy barków, żeby też nie wypiąć się do przodu, tylko delikatnie otwieramy klatkę, zbieramy mięśnie naszego brzucha, biodra są pod nami, broda do góry i teraz możemy zacząć przechodzić do ustawienia wspólnego.
Dobrze, panowie, z waszej strony, jeśli chodzi o ustawienie, wygląda sytuacja tak samo. Łopatki są zebrane do dołu, żebra, tak jak Klaudia powiedziała, core, czyli nasze centrum, jest zebrane do środka, czyli nie wywalamy, bo to, że rotuję moje ramiona do dołu, nie oznacza, że mam otworzyć żebra i wygląda się, jak Klaudia to ujęła, jak kaczuszka. Moja miednica idzie do przodu i żebra są zebrane, tak, że sylwetka wygląda na bardzo prostą, a kręgosłup jest wyciągnięty maksymalnie do góry. I teraz ustawiamy się tak, że jeśli chodzi o ustawienie stóp, to moja lewa stopa jest delikatnie z przodu, ale ciężarem ciała jestem na nodze prawej. I tango jest tańcem, które w swojej technice charakteryzuje się tym, że tańczymy cały czas na zrelaksowanych nogach. Czyli nasza pozycja jest troszeczkę niżej osadzona. Klaudia zaraz omówi ustawienie to dla partnerek, bo partnerzy od razu muszą się ustawić w tym ustawieniu na lekko zrelaksowanych nogach, na nodze prawej, ponieważ już muszą być gotowi, bo to partnerka podchodzi do partnera. I partnerzy teraz Jeśli złapiecie już pozycję, upewnijcie się, że wasz kręgosłup jest wyciągnięty, łopatki zebrane w dole, a żebra zebrane do środka, na lekko zrelaksowanych nogach, będąc ciężarem na prawej nodze, wysuwamy lewą rękę do partnerki. Wraz z lewą ręką idzie delikatnie nasza lewa strona do przodu. To jest sygnał dla partnerki, która powie wam, co zrobić dalej.
Tak, my partnerki podajemy partnerowi prawą rękę. Tak, najpierw łapiemy kontakt w dłoni, zanim podejdziemy do partnera. Teraz delikatnie partner cofa swój łokieć do tyłu. Dzięki temu czujemy energię, która pozwala nam przejść do naszego partnera. Na razie na tym kursie będziemy uczyli się tańczyć w odległości między nami. Na kolejnych kursach nauczymy się, jak tańczyć w pełnym kontakcie, ale póki zaczynamy naszą przygodę z tańcem, to będziemy tańczyli z delikatnym odstępem pomiędzy nami. Więc dziewczyny, podchodzimy do naszego partnera mniej więcej na odległość jednej stópki. Stajemy ciężarem ciała na naszej lewej nodze. Wyciągamy naszą lewą stronę do góry, tak? Może pokażemy tyłem, żeby było lepiej widać dla partnerek, co robią. Zobaczcie, wyciągam rękę do góry i od razu wyciągam też moją lewą stronę do mojego partnera, tak? Czyli nie stoję prosto, bo wtedy jest ryzyko, że odpadnę od mojego partnera lewą stroną, tylko wyciągam ją po skosie do góry. Teraz łapiemy kontakt w naszej dłoni w trzech punktach. Jak to robimy? Pierwszy punkt znajdujemy tutaj w przedramieniu partnerki i ramieniu partnera, tak? Czyli partnerzy tą część swojej ręki kierujecie delikatnie do góry, a partnerki tą część swojej ręki delikatnie do dołu. Dzięki tu łapiemy już pierwszy punkt naszego kontaktu, mamy delikatną energię. To nie jest mocne, także nie przepychamy się tutaj, tylko delikatnie partnerki dają ciężar swojej ręki w dół, a partnerzy do góry. Tak? Następnie przejdziemy z tej strony, żeby było lepiej widać. Dziewczyny, łapiemy kontakt w przedramieniu, czyli nasze przedramię, przepraszam, nasze ramię oplata przedramię partnera. I ostatnia część, której tutaj nie widzicie, jest kciuk, który idzie delikatnie do góry i on od wewnętrznej strony naciska na ramię partnera. Kiedy dziewczyny...
Obrócimy się troszeczkę, żeby było widać też z tyłu.
Tak, w ten sposób.
W ten sposób. Hop.
Tak? A i oczywiście nie zapominajcie, że jak podchodzimy do siebie, to tańczymy prawa do prawej strony. To obowiązuje wobec wszystkich tańców, tak? Zarówno tanga, jak i tańców swingowych. Jesteśmy zawsze ustawieni prawa do prawej strony, tak że mojego partnera widać, kiedy stoi za mną, tak? Tak samo jeżeli mój partner stoi plecami do Was, ja jestem widoczna z tej strony.
Dobrze. I w momencie, kiedy partnerka już domknie swoją dłoń pod ramieniem partnera, to wtedy partner kładzie swoją dłoń pod lewą łopatką partnerki.
I jeżeli tak,
I to jest bardzo ważne, ponieważ przez to, że trzymanie w tangu jako jedynym tańcu standardowym jest dużo głębsze, nasza dłoń nie wędruje na łopatkę, tylko znajduje się pod łopatką partnerki. Przez to, że też jesteśmy mocniej zwarci w kontakcie, to również moja lewa Moja lewa ręka jako partnera jest bardziej zadarta, jeśli chodzi o łokieć, tak? W innych tańcach standardowych trzymalibyśmy raczej rękę w ten sposób, ale przez to, że trzymanie w tangu jest dużo głębsze, ta ręka jest zadarta i łokieć jest wysoki. Generalnie staramy się również, żeby moja dłoń nie przekraczała linii głowy. Troszkę poniżej linii oczu, na wysokości mniej więcej ust, łokieć zadarty, tak? Wygląda z boku, wygląda to w ten sposób. Ok, i myślę, że możemy spróbować po prostu ustawić się płynnie teraz w tym ustawieniu, tak?
Tak. Od samego początku pokażemy to Wam z dwóch perspektyw. Najpierw z boku, a później z tyłu.
Tak, dokładnie tak. Partnerzy przygotowują się, wyciągnięte ciało, wchodzimy ciężarem na prawą nogę, lewa jest wolna, to znaczy podpieramy się na niej i wyciągam wraz z lewą stroną, wyciągam swoją lewą rękę do partnerki.
Partnerka podaje dłoń partnerowi, partner zaprasza partnerkę poprzez cofnięcie łokcia. Partnerka podchodzi do partnera, łapie najpierw 3 punkty kontaktu, tak, czyli przedramię, ramię i kciuk.
Sprawdzamy, czy jesteśmy wyprostowani, czy dłonie są dobrze ustawione. My się teraz obrócimy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w ten sposób. Hop. Ok. I ustawimy się w drugiej perspektywie.
I jeszcze drugi raz z tej perspektywy.
I jeszcze raz opiszemy dokładnie, co robimy. Panowie, sylwetka, barki zebrane, centrum zebrane. Wchodzę na prawą nogę, wyciągam lewą rękę.
Partnerka podaje dłoń partnerowi, partner.
Partner cofa łokieć.
Łapiemy najpierw 3 punkty kontaktu, zanim partner domknie dłoń na plecach partnerki, czyli raz, dwa, trzy i dopiero czwarta jest dłoń partnera.
I tak, z tak ustawionym ciałem możemy zacząć naukę kroków podstawowych w tangu.
Zapraszamy do drugiej lekcji.